Gramy, panie Andrzeju. Pan zajrzy, panie Rafale, powolutku od pierwszych tych pan zacznie. Natomiast generalnie meta dziedzina jest to dziedzina wyższego szczebla od danej dziedziny. Może tak spróbuję, tak dawno nie grałem. Staram się grać różne sycylijskie, żeby było ciekawie. Napadnę, spróba zabrania konisia. Spróba zabrania pionka. Nie można pchać pionka, bo mam otakę. <clears throat> O! I spróbuję zagrać D pięć w jednym ruchu. Już chyba wolę fortepian saksofonów. O, wyskoczę hetmanem na wolną przestrzeń. To jest strefa buforowa, jak mówi Elszad Mamiedow. Linia piąta jest strefą buforową, trzeba ją kontrolować. No, przyjmę ofiarę. Zaryzykuję wzięcie centralnego piona. Podobno centralnego piona zawsze warto wziąć. Trochę mnie ten ruch gońcem na B trzy zaskoczył. Wydaje się, że pan Andrzej zagrał na pamięć. Gońcem się odchodzi w dziewiątym ruchu na B trzy. No trudno, wezmę do centrum. Wezmę do centrum, trudno. Zbiję tego konisia, bo mi się podoba. I wezmę tego pionka hetmanem, bo chcę zbić wieżę. <clears throat> Na szczęście jest pion F dwa na szachownicy. Nawet jak hetman odejdzie, to się zastan... A, nie wezmę wieży, bo mi zły człowiek nie dał wziąć wieży. To roszuję. Teraz będę bronił swoich pionków jak niepodległości. Na razie nie ma ruchu goniec D cztery.
No trzeba pionka D sześć obronić. Ale ponieważ mam dwa, obronię go wieżą. A może tak prymitywnie go obronię. O! Bronię go prymitywnie. Hetmana wymienię, trudno. Napadnę na piona. Nie udało się. Podwiążę. Oj, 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 oj. Oj, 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 jak tu ciężko się gra. O, trudno, zagram D sześć. Na D pięć zbiję i stracę tego piona, nie będę się martwił. Tu. Wisi pion. Do zabicia. To mi się nie saksofon włączył. Będę miał pole dla gońca na D cztery. Tu nie ma ruchu D sześć. A poza tym mam o takę. O, to mi zaczyna się podobać. Tu siatki matowej nie ma, bo w stosownym momencie gońca cafnę. Tu muszę uważać na tego cwaniaczka. Chociaż tym pójdę. Tym pójdę szybko, szybko. I odchodzę wieżą na D osiem. Pogoniec A cztery.
Tu nie trzeba się spieszyć. Królem na G siedem. A to co? No to tu. To zdwajamy wieżę. Chcemy wymienić wieżę. Dopiero potem pójdziemy pionem. Tu można bić wieżą, można bić pionem na B sześć. Trzeba czymś zbić. Wieżą biję. Wpadam jeszcze na dwójkę. A najpierw króla podciągnę, żeby nie było matów. Wpadnę na dwójkę. Tu goniec B trzy niedobre, bo po C cztery goniec nie broni piona. Oj, dziękuję. Tu trzeba zroszować. Zrobić krótką roszadę. I ja zrobię krótką roszadę i dopiero potem goniec B trzy. Dziękuję za grę, panie Andrzeju.